Idę, idę, lezę, pełznę, idę, kroczę, stąpam, idę.
Przy, prze, do, za, wy, po, szlę.
A dokąd, a dokąd, a dokąd na wprost?
To tak, to, to tak, to, to tak, to, to tak, to, to tak, to,
Dzień dobry, poproszę dużą czarną, małą gazetę, dwie stacje metrem, potem tylko osiem najlepszych godzin mojego życia i jeszcze trzy, żebym nie tęsknił. Dwie stacje metrem, zdrowy lunch, pięć słów, żeby utrzymać relacje międzyludzkie i już tylko bieżnia, dwie hantle, kolacja z żoną, może dla odmiany jakiś film, dziękuję.
Drzemka, może pięć, pięć, dziesięć, piętnaście, czterdzieści, sto, szukam!
Podglądałeś jeszcze raz.
Raz, dwanaście, osiemdziesiąt trzy i cztery setne sekundy, szukam!
A skąd wiesz, ile setnych ma sekunda?
To podstawowa jednostka.
A skąd wiesz, ile setnych ma sekunda?
To podstawowa...
Skąd wiesz, ile setnych ma sekunda? Skąd wiesz, ile sekund ma setna, a setna setka to jeszcze stan nieprzytomności, czy już zgonu?
Jestem abstynentem.
Strzelaj, masz trzy, dwa, jeden.
Piw paw!
Dlaczego strzeliłeś?
Jestem abstynentem.
Zabiłeś mnie.
Abstynencja to wyrzeczenie. Wyrzeczenie to niedosyt. Niedosyt to pragnienie. Pragnienie to żądza.
Czego żądasz ode mnie?
Chcę tylko rządzić twoim umysłem, zarządzać dwoma stacjami metra i ośmioma wspaniałymi godzinami i jeszcze trzema w dodatku.
W dodatku mogę przekazać ci w formie datku też moje przeciwsłoneczne okulary, doskonale w nich ukryć wzrok abstynenta.
Uczciwa oferta.
A wiesz, ile setnych ma sekunda?
Umarli nie mają żądań. Wybij sobie z głowy tę setną setkę, bo już nie masz się za czym ukrywać.
Okryję się tylko marynarką, może nie będzie zbyt zimno nocą.
Ciągle mówią o globalnym ociepleniu. Od alkoholu robi się cieplej. Smacznego.
Dziękuję, muszę wracać do żony, czas na kolację i sen.
A może dla odmiany jakiś film?
Jestem abstynentem, dziękuję.
Piw paw!
Do licha! Chyba wpadło mi coś do kapelusza.
Oby to był jakiś wdowi grosz. Grosze przynoszą szczęście.
Tak samo jak królicze łapki i podkowy?
Zajęcze!
Nie jęcz! Wystraszysz wszystkie króliki!
Przestań! Monarchia już dawno została obalona!
A może te grosze faktycznie nie są takie najgorsze? Ty znasz jakąś wdowę?
Zdarzyło mi się kiedyś czytać testament. I ewidentnie pani spadkobierczyni została wtedy wdową.
Kiedy?
W tym testamencie.
No ale chyba najpierw musiała jakoś zostać tą wdową, żeby dostać te grosze.
Może miała szczęśliwe łapki.
Złapać to ona wtedy mogła chyba tylko depresję.
Albo Pana Boga za nogi. Góra grosza. Może sypnie.
W testamencie?
Na przykład. A co? Jesteś spokrewniony?
Boję się krwi. Mdleję na jej widok.
Właśnie. Tak kończą zwolennicy monarchów.
Zdarzyło się raz. Zdarzyło się dwa. I kolejny. W interwałach pół litra i barman wypełniający pustkę.
Zdarza się raz. Nie wiem kiedy, nie wiem gdzie, nie wiem jak.
Nie wiem, czy jeszcze chcę. Chwila przerwy.
Przerywam poszukiwania. Czekam.
Przeczekam w ukryciu, nim ktokolwiek skradnie moje myśli.
Złodziej!
Gdzie? Stop! Przestań, przecież się ukryłem!
Nie wiem kiedy, nie wiem gdzie, nie wiem jak.
Przyszła raz, poszła raz. Przyszła dwa, pójdzie.
Przyjdzie. Kiedyś na pewno.
To bzdury, co piszą.
Wciąż wierzę, że pewnego dnia.
Marnowanie czasu.
Na pewno pewnego, bo kiedy jak nie wtedy.
Potrzebujesz przyjemności? Zabiegasz. Nie potrzebujesz?
Zdarzy się.
Odbiegasz.
Wzlecę na skrzydłach.
Proces się powtarza.
Zatrzepoczą motyle rzęsy, połaskoczą żołądek i rozszerzą źrenice.
Rozszerzają się źrenice z ekscytacji. Czasem podnosi się ciśnienie, ale to jeszcze nie zawał.
To zupełnie nie zawał.
Na razie odbiegam od tematu, ale dojdę do sedna.
Nie odbiegam daleko myślami.
Sprawa jest prosta.
Po prostu pewnego dnia wzlecę jak motyl.
Uprawiam rekreacyjnie, kiedy potrzebuję, dla przyjemności.
Dla przyjemności.
Po dojściu do sedna odchodzę do barmana.
Ot i sedno tej kwestii.
Szacuje się, że w wyniku wszystkich przyczyn śmierci umiera około stu pięćdziesięciu tysięcy osób dziennie. Około dwie trzecie z nich umiera bezpośrednio lub pośrednio w wyniku starzenia się. Starzenie się odwołuje się do sytuacji, w której istota żywa przeżyła wszystkie klęski i innego rodzaju nieszczęścia, lecz ostatecznie umiera w wyniku starości.
Niemal wszystkie zwierzęta, które przeżyły spotkanie z niebezpieczeństwami zewnętrznymi, umierają w wyniku procesu starzenia się. Zgodnie ze schematem procesu umierania wyróżnia się dwa stany śmierci. Pierwszym z nich jest agonia. Stan labilnej równowagi między życiem a śmiercią. Na agonię składają się życie zredukowane, vita reducta. Jest to stan, w którym następuje osłabienie procesów fizjologicznych. Życie minimalne, vita minima. To stan, w którym następuje dalsza dysregulacja procesów życiowych. Oraz śmierć pozorna, zwana także letargiem. Jest to czas zaliczany do życia minimalnego, w którym funkcje życiowe układów krążenia i oddechowego są tak zredukowane, że niewykrywalne przez lekarza normalnymi metodami fizycznymi. Po agonii następuje śmierć kliniczna. Jest to moment oddzielający agonię, w której zachodzą zmiany odwracalne, od okresu interletalnego, w którym zachodzą zmiany nieodwracalne. Okres interletalny to czas, w którym równolegle występują dwa stany. Życie pośrednie, vita intermedia. To czas, w którym można jeszcze od poszczególnych tkanek uzyskać właściwe dla nich reakcje. Oraz śmierć biologiczna, czyli całkowite ustanie procesów życiowych komórek. Śmierć człowieka jest powszechnie uznawana za smutną i nieprzyjemną okoliczność, szczególnie dla ludzi, czego skutkiem jest zazwyczaj zerwanie więzi towarzyskiej i rodzinnej ze zmarłym.
Kim jesteś?
Kim jesteś?
Kim? Ja, ty, on, ona, ono, my, wy, oni, one.
Tobą, nim, nią, nami, wami, nimi.
Jakim jestem?
Kim?
Nim, nią,
Tobą.
mną.
Jakim?
Kim ja, jeśli ty mną?
Jakim? Tobą?
Nie nim, nie nią.
Nie, jakim?
Nijakim kimś.
Kimkolwiek.
Można prosić o więcej cech, może chociaż płeć, wiek, wzrost.
Ja?
Ty!
Ktokolwiek, ktoś pomocy.
Ktoż ty?
Kto to tutaj?
To tak to, to tak to, to tak to.
Kim jestem? Jeśli mnie lustro nie myli, jestem białym czarnoskórym.
Muzułmanin, chrześcijanin, ateista, deista, judaista, buddysta, agnostyk.
Nie mam granic.
A ma pan decyzję?
Decydować lubię tylko w przypadku otwarcia.
To znaczy, że jest pan otwarty.
Jak księga.
A często się pan otwiera?
Nie ma granic. Definicje ograniczają, ograniczenia zniewalają.
Z nóg, gdyby tak na rękach.
Wtedy cały światopogląd wywróciłby mi się do góry nogami.
To ile otworów ma pańska księga?
Nie ma ni jednego otworu czy zaworu.
Zawrzyjmy w takim razie pokój wobec pańskiej otwartości.
W pokoju swoim jestem też mężczyzną i kobietą.
Ale tylko w swoim pokoju.
Pomieszczenia publiczne nie są aż tak wyrozumiałe, żeby mnie pomieścić.
Z miasta wraca pan do siebie.
Dochodzę do siebie. Czasem szybciej, czasem wolniej.
Tylko nie za wolno, bo zgodnie z literą prawa nie wolno jeszcze pełnej wolności wprowadzać.
To podobno bezpieczniej.
No więc ile ma pan lat?
To chyba w matematycznym ujęciu. Ile ma pan lat?
Od morza do księżyca.
Może wystarczy już tych swawoli. Zatem kim?
Co za różnica?
Czytam, słucham, oglądam, czytam, słucham, oglądam.
Oglądam, czytam, słucham, oglądam, czytam, słucham, słucham,
Głuchy telefon odbierz. trzydziestego pierwszego kwietnia o wpół do komina wleciała Biedronka do Sejmu. Zjadła dwa czekoladowe banany, zrobiła cztery salta, a potem przez kolejne pół komina manifestowała bezprawnie, ile ma kropek na skrzydłach. Milicjanci zdenerwowani awanturą zgłosili sprawę prokuraturze, która ustaliła, że na miejscu zbrodni znajdował się pistolet. Powołuję na świadka.
słucham.
Proszę ułożyć dłonie w pistolet.
Lubię banany, ale nie umiem robić salt.
Pasuje jak ulał.
Nigdy niczego nie rozlałem.
Płacz nad rozlanym mlekiem jeszcze nikomu nie pomógł.
Mleko lubię, tylko czekoladowe, nigdy go nie rozlałem.
To o której widział pan dym z komina?
Nie palę.
Proszę się zastanowić, ten kaszel nie wydaje się wiarygodny.
A słyszał pan, że ostatnio sprzedają czekoladowe cygara?
Odwraca pan kota ogonem.
Nie mam kota, dlatego nigdy nie rozlewam mleka.
A ma pan ogon.
Też nie.
Zapali pan?
Nie znoszę zapachu dymu.
Oskarżam świadka o podżeganie do przestępstwa.
N- nie pasuje mi to.
Do pana pasuje idealnie, rzekłbym jak ulał, ale już nie pada.
Prokuratura bada sprawę, ale na razie kończy z Sejmem.
Niech pan nie odwraca kota ogonem.
Co teraz?
Niech pan zgadnie, ile kropek?
Kropel?
Kap, kap.
No i kto tu odwraca kota?
Ja tylko odwracam biedronki, widzi pan tu jakiegoś kota.
Krop, krop zatem.
To ile?
Dwa plus cztery.
Jeden i pół.
Czyli siedem i pół do despotyzmu.
Pasuje jak ulał.
Już pada.
Ja też padam z nóg.
Spokojnie. Koty zawsze spadają na cztery łapy.
Słucham? Co? Musisz mówić wyraźniej.
Proszę na mnie spojrzeć. Jak na człowieka.
Przykro mi, ale jeżeli nie będziesz mówić wyraźniej, nie będę mogła ci pomóc.
Nie zostawiaj mnie tu samego. Wystarczy, że spojrzysz mi w oczy.
Nic więcej nie mogę zrobić. Do widzenia.
Na początku był chaos. Chaos był trudny do zdefiniowania.
Na początku był chaos.
Na początku
Chaos był trudny do zdefiniowania.
Wśród ludzi był chaos i ludźmi był chaos.
Chaos był trudny do
Wśród ludzi był chaos i ludźmi był chaos.
Obywatele i obywatelki, zwracam się dziś do was jako chaos.
Wśród ludzi był chaos i ludźmi był chaos.
Zwracam się do was w sprawach wagi najwyższej.
Zwracam się dziś do was jako chaos.
Znaleźliśmy się nad przepaścią.
Zwracam się do was w
Obywatele i obywatelki,
Nie mamy już buty, pychy,
sprawach wagi najwyższej.
zwracam się dziś do was jako chaos.
Znaleźliśmy się nad przepaścią.
egoizmu i dumy.
Zwracam się do was w sprawach wagi
Zadano nam
Nie mamy już
najwyższej.
cios niespodziewany.
buty, pychy,
Obywatele i
Znaleźliśmy się nad przepaścią.
egoizmu i dumy.
obywatelki, zwracam
Nie znamy nadchodzącej
Nie mamy już
się dziś do
przyszłości.
buty,
was
Zadano nam cios
pychy,
jako chaos.
niespodziewany.
egoizmu i dumy.
Okazaliśmy się
Zwracam
Obywatele i
słabsi
Nie znamy
się do was w sprawach
obywatelki,
Zadano nam
nadchodzącej
wagi najwyższej.
cios
przyszłości.
W
zwracam się dziś do was jako
niespodziewany.
związku z tym
chaos.
Nie znamy
chaos
Znaleźliśmy się nad
nadchodzącej
Okazaliśmy się mniejsi
Zwracam się do
przyszłości.
przepaścią.
was w sprawach
zgodnie z
Nie mamy już
wagi
Okazaliśmy się mniejsi
postanowieniami
najwyższej.
buty, pychy,
niż
Nie mamy już
egoizmu i dumy.
sądziliśmy.
buty, pychy, egoizmu
W związku z tym chaos,
Zadano nam cios niespodziewany.
i dumy.
zgodnie z
Zadano nam cios
Nie znamy
Stan
postanowieniami,
niespodziewany.
nadchodzącej przyszłości.
wojenny na
ogłosił
Okazaliśmy się
obszarze
dziś o
mniejsi niż
Okazaliśmy się
całego
północy
sądziliśmy. W
mniejsi niż
sumienia.
stan
związku z tym chaos
sądziliśmy. W
wojenny na obszarze całego
zgodnie z
związku z tym
sumienia.
postanowieniami wprowadził dziś o
chaos wprowadził dziś o północy stan
Stan
północy
wojenny
wojenny całego
stan
na obszarze całego
sumienia.
wojenny na obszarze całego sumienia.
sumienia.